Witam serdecznie. Jak widzicie, dzisiaj spora, wzburzona woda. No ruszamy dzisiaj stricte na okonie. Byłem tu wczoraj, co prawda za szczupakiem, ale miałem przy okazji plan, żeby się też porozglądać za właśnie okoniami. No i na sam wieczór udało mi się znaleźć prawdopodobnie góreczkę, gdzie stały okonie. Coś tam nawet wzięło, jakieś dwa puknięcia były. O kurde, nie wierzę. Dorwałem okonka o tej porze. O kurde, ładnie chodzi. Opuścił, nie. Szczupaki niestety, no cóż, po ostatnim wypadzie z tatą spodziewałem się, że te ryby będą trochę bardziej aktywne, że tych brań będzie więcej. No ale cóż, niestety, myliłem się. Raz byłem jeszcze na tej wodzie, gdzie byłem z tatą. Nie udało się żadnego szczupaka złapać, ale za to na ultralighta złapałem 3 płotki. Potem byłem tutaj, czyli wczoraj. Też się nic nie zadziało. Także co? Trzeba zobaczyć, jak z tymi okoniami. No, na tej wodzie są fajne okonie, przynajmniej były w tamtym roku. W tamtym roku naprawdę fajnie udało mi się połapać te okoni, a w tym roku ta woda totalnie, totalnie, mówiąc brzydko, mnie opluwa. Naprawdę. Mnóstwo wypadów i tak naprawdę tylko raz udało mi się połowić okonie. A tak to słabizna. Ale nie przedłużam, płynę na miejscówę i zobaczymy, co się będzie działo. I tam sobie pogadamy. No dobra, dotarliśmy mniej więcej do miejsca, w którym miałem te brania. Pod nami teraz jest taka spora górka do 2 metrów i dookoła mamy wszędzie spadek do takich 7-8 metrów. No i właśnie gdzieś w okolicach tego spadku, przepływając, widziałem drobnicę na echosondzie. No i jak rzuciłem za okonkiem, to coś tam się skusiło. Jeden nawet chwilę powalczył. Wydawał się nie najgorszy. Więc dzisiaj już wracam za dnia. No i zobaczymy, czy coś tu się uda wydłubać. Brania mieliśmy tak bardziej gdzieś z tej okolicy. Spróbujmy. Zobaczmy. Muszę uważać, żeby przynęta też nie spadła do samego dna. Tu jest wszędzie takie dno obrośnięte jakimś takim zielonym glutem. Nie wiem, tak dziwne jakieś takie. Pokażę wam zaraz, o co chodzi, pewnie jak gdzieś zahaczę. Fajnie, tutaj już jest troszkę spokojniej. Widzicie, za długo czekałem i już mam jakieś gluty. Zaraz wam pokażę. O właśnie. Całe dno, nawet głęboko, na tych 8-9 metrach jest takim czymś porośnięte. No może nie całe, ale w wielu miejscach. Takie właśnie taka dziwna jakaś trawoglut. Nie wiem, jak to nazwać. Taki porost.
No i wiadomo, jak takie coś się przyklei do przynęty, no to raczej ciężko połapać. O, słońce dzisiaj piecze ładnie. Wczoraj było bardziej pochmurno. Mam nadzieję, że okoniom to nie przeszkadza, że dzisiaj tak słonecznie. O, było branie. No ładne branie, ale nie łyknął. Ale branie było piękne. No, są brania. A czy będzie jakiś większy, który się skusi? Jest, siedzi. Opa. No, jakiś potwór nie jest, ale pierwszy okonek. Teraz idzie do nas grzecznie. No, tak jak mówiłem, no potwór to nie jest. Opa. No, możesz się uspokoić? Dziękuję. Opa. No, taki chudzielec. Z 17 cm może. Spinmad, spinmad. Przychodzi mi do głowy, że na spinmada można było spróbować. Spróbujmy najpierw na nasz klasyczny zielony kolorek. Na Fire Tigera. Dajmy temu delikatnie opaść. No i dobra, jedziemy. No, chyba są brania, bo widzę, że odpuszczało. O, siedzi. A kurczę. Mamy coś na spinmada. Mam wrażenie, że więcej oporu. O, ale waleczny. Opa. Opa. No, nie taki zły. Myślę, że te 20 może mieć. No to dalej. <clears throat> Czyli we wrześniu, w sumie już tak w drugiej części września, spinmady wciąż skuteczne. Wciąż są brania. Ale dobra, to była pierwsza ryba, także nie zachwalajmy za szybko może.
Oho, no w drugim życiu już bez ryby. Że nie chwal dnia przed zachodem słońca. <clears throat> No, są brania. No dobra, może bardziej w tą stronę. Trzeba poszukać tych ryb. Może gdzieś będą też większe. To może bardziej w stronę brzegu. Idźmy sobie w tą stronę. Opa. <coughs> Ojej. A się kichnęło. Już było branie na samym początku. No są te brania, są, ale no to drobnica. To nic nie puka konkretnie. Cóż, no to trzeba spinmada zrzucić i spróbować na coś innego. Spróbujmy może na gumę, którą tu kiedyś znalazłem. <clears throat> I siedzi. Opa. No też nie jest jakiś duży. Choć no, żeby wciągnąć taką gumę, no to trzeba większą rybę, nie? No jak widać nie. Opa. No ale jest na pewno troszkę większy jak ten na spinmada. Ten już mi się w ręku nie mieści. Opa. Zobaczcie, ile on ma. No trochę, no powiedzmy, że powiedziałbym, że ma 20 cm, nie? Taki okoneczek. I wciągnął taką 7-centymetrową szeroką gumę. Bez problemu. I to jeszcze w opadzie z 15-gramową główką, także w takim szybkim opadzie, nie? No cóż, na tamtej górce niestety no nie zadziało się już nic ciekawego. Nawet się przestawiłem jeszcze kawałek dalej, próbowałem pod innym kątem. Minęła mniej więcej godzina. Dałem spokój, nie ma co męczyć. Skoro nie ma tam, nie dzieje się za wiele. Spróbowałem i na jakieś przynęty twarde, i na raczka. Nic konkretnego, więc przestawiłem się w miejsce, w którym naprawdę w tamtym roku połowiłem wiele razy fajnie okoni. To jest taki wielki blat po tej stronie. I właśnie na tym kancie tutaj, gdzie schodzi ten kant z 2 metrów tam do mniej więcej 8, łapałem okonie.
Niestety w tym roku no nie udało mi się jeszcze na nim niczego ciekawego dorwać. Sama jakaś malizna, taka naprawdę malizna. No ale cóż, trochę czasu tu nie łowiłem, więc warto spróbować. Wczoraj tego kantu tutaj nie obławiałem, jakoś tak wiatr mnie przepchnął przez niego szybko, że rzuciłem dosłownie dwa razy. Więc spróbować trzeba dzisiaj.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Mamy coś ładnego, aczkolwiek powiedziałbym, że to może być szczupak. W pierwszym opadzie. Namierzyłem tu okonki. Ale no raczej to szczupak. To tak idzie szczupakowo. Chociaż, kurde. O, nie no, szczupak. O, nie obetnij mi fluo. No dobry i szczupak, no ale chciałem okonia, nie? Nawet nie brzydki. Z sześć dyszek będzie miał. Dobra, widzę, fluo jest raczej bezpieczny. Się wyszalałeś, kolego? Uch, ale ten kijek się wygina. Ale ten kijek się wygina. Do 12 gram. Ach. Dajmy mu się wyszaleć. Ej, chce człowiek łapać okonki, to łapie szczupaki. Ach. I prosto do podbieraka. No pięknie, wiedziałeś, gdzie płynąć. Uff. No to mamy. Mamy szczupaka. Ech, no. Nie to dzisiaj planowałem, ale no nie będę narzekał. No. <laughs> Nie ma co narzekać. Aj. Widziałem, że ładnie ubarwiony jest. Zanim go wyjmę z wody, trzeba miareczkę przygotować. Przepływałem sobie takim małym dryfem koło tej górki, na której łowiliśmy na początku.
I tak mówię, kurde, jakaś drobnica była. No i rzuciłem za siebie. Troszkę podbijałem, miałem jakieś tam stuknięcia, więc rzuciłem kotwicę i tak sobie rzucałem. Rzuciłem tu, rzuciłem tu i w końcu rzuciłem tak bardziej w prawo. No i w pierwszym opadzie kolega się skusił. Pod słońce pewnie słabo widać. Nie, dobrze jest. Ale całkiem piękna szczupakabra. Przyznam szczerze, że bardzo ładna. Taka, zobaczcie, jaśniutka. Tego mówiłem, że ładnie ubarwiona. Piękna rybka. Fajnie ubarwiony, grubiutki. No, może tak pod 7 dyszek? Co? Takie zdrowe. 65 cm, ale ładny, grubiutki. Już taki upasiony. Piękniutki. Na kijek do 12 gram naprawdę robi robotę. Piękny ogon, jak moja dłoń. <laughs> No i fajnie. Mamy na kijek Zemex Viper pierwszego szczupaka. Skusił się na 7-centymetrowego Westina Slima. Taki kolor, olej silnikowy. Fajnie. To teraz poprosiłbym jakieś okonki w końcu. Mogę chcieć? Znaczy, chcieć to se mogę, nie? Ale mogę prosić przynajmniej? Jak to jest, że ja jadę na okonia i tak łapię szczupaki? Znaczy szczupaki, no jednego złapałem, no ale jest, no jest. I to kurde z 11 metrów. Tak głęboko. Siedzi. W końcu. Ach. Nie jest jakiś super ciężki, ale jest. O, ale tam się pięknie spławiło coś. A to pod samym wierzchem. No, taki sportowy okoneczek. Tak prawdę mówiąc, obiecałem w domu dzisiaj, że wrócę wcześniej, a nie o zmroku. Także myślę, że to na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że w następnych w końcu znajdziemy te okonie i w końcu one zaczną brać tak, jak powinny. Bo to naprawdę, to nie jest normalne. U mnie to nie jest normalne, że jeszcze te okonie są takie nieaktywne, no po prostu nieaktywne. Chociaż no woda wciąż ma tam 18-19 stopni, to jest bardzo ciepła woda. Niech się trochę ochłodzi. Lato się kończy, więc dajcie trochę tego zimniejszego powietrza, zimniejsze noce, żeby ta woda troszkę się schłodziła, żeby te drapieżniki poczuły ten moment, żeby brać. No ale cóż, jak widzicie, słońce, no jeszcze nie najniżej, ale dzisiaj to już moja pora. No chyba, że jeszcze po drodze gdzieś coś mi się rzuci w oczy, tam wiecie, coś ten. Ale jak nie, To dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, cześć. O, trollingowałem za sobą i jeszcze dorwałem okonka. Najpierw były takie dwa mocniejsze brania. No i w końcu jakiś się wciął. Nie wiem, jaki jest duży. No ale jest. O, taki nie najgorszy. Na fiolecika się skusił kolega. Taki całkiem, całkiem.